Akarna Dhanurasana. I zakończ. Pokaż przodem. Do Akarna Dhanurasany należy usiąść w siadzie Dandasany, rozszerzyć tyły ud, unieść boki ciała. Z wdechem podnieś ręce, sięgnij do przodu po paluchy stóp, chwyć za paluchy stóp, unieś głowę, klatkę piersiową. <clears throat> Akarna Dhanurasana znaczy pozycję łucznika lub ucho i łuk, czyli zginaj prawą nogę, ściągaj paluch w stronę prawego ucha, prawy łokieć unoś i cofaj, lewą łopatkę chowaj do wewnątrz, patrz przed siebie i dołącz prawą do lewej. Etap pierwszy Akarna Dhanurasany. Etap końcowy Akarna Dhanurasany, kiedy <clears throat> powtórzymy dla drugiej strony. Trzymaj cały czas za paluchy, podnieś nogę lewą, zegnij lewą rękę w łokciu, cofnij kolano, zbliż lewą dłoń i paluch do lewego ucha, skręcaj tułów w lewą, ale patrz przed siebie. Napnij łuk i rozciągnij nogę w górę. I dołącz stopę do stopy. Unieś tułów, siądź w siadzie Dandasany. Pokażemy dla osób, które nie mogą chwycić za palucha stopy, dla osób, które nie mogą chwycić za stopę nogi prostej, wersję uproszczoną, więc potrzebny będzie pasek. Załóż pasek na prawą stopę. Idealnie na palucha stopy, wtedy mamy doświadczenie chwytu za palucha stopy. Napręż prawą nogę i prawą rękę. Lekko zegnij lewą nogę, żeby móc chwycić za palucha lewej stopy. Pomijając ten etap prostych nóg, bazuj na prostej prawej nodze, chwytając prawą ręką za pasek. Lewą ręką poprowadź lewe kolano ciasno na zewnątrz boku tułowia i ściągaj w tył, w tył, w tył. Lewy łokieć w górę, paluch lewej stopy do ucha, skręt tułowia w lewą, patrz przed siebie. I spróbuj wyprostować nogę, utrzymując kierunek kości udowej. I opuść lewą nogę. Siad Dandasana.